Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. I to, co lubimy, wieczorne spacery. Miejscowość Żarów. Jest tam Marcin M B. Dobry wieczór. A za kamerą redaktor Andrzej H. <laughs> Redaktor Andrzej H. Jesteśmy na takim wzgórzu, gdzie znajduje się stara niby wieża ciśnień. Kudy jak schron wygląda. A może ona jest nieskończona w ogóle? Ja, ale jest, ty patrz.
Dodajmy, że jesteśmy w środku lasu.
A. Miało to dla Żarowa tutaj woda tłoczyć. Schody są. Podbudowa z kamienia. Cegła, jakieś wypustki z kamienia. I kurde, zaś czekaj, no. Nie chce mi się tam z drugiej strony. A, se przejdę tutaj. U. Ach. A. Idziemy schodami, bo są schody. O kurde. Ja pierdzielę, ale ślisko na tych liściach. Ale są schody takie dosyć. Tylko nikt tu nie chodzi, patrzcie.
To się okaże.
Nikt tu nie chodzi. Czy tu pospólstwo jakieś chodzi? Ach. Żarów. Barierki były poobcinane. Są. Czekajcie, schody. Widzicie, schody są. Czy ona jest komple...
Jeszcze powinno być ten zbiornik. Jest zbiornik, widać.
Czy ona jest kompletna w ogóle? O. No pospólstwo chodzi, bo są flaszki. Czekaj, on się a to się kończy, bo tu już jest, tu nie ma nic więcej.
Tak, tylko pod spodem jest właśnie ten zbiornik.
Pod spodem jest zbiornik. Do zbiornika idzie wleź.
No właśnie nie wiem. <clears throat> To jakoś problem.
A my w ogóle chodzimy na zbiorniku. To jest górka, patrz. Kominy wentylacyjne. Czy wentylacyjne? Jakieś tam. Kurczę, czekajcie. Och. Coś takiego my z Robertem byli w jednej miejscowości. To był super obiekt. Kurde. W polu.
Nie jest powiedziane, że my tu do zbiornika wejdziemy, ale my samy na, no właśnie. I tu jest to wzgórze, na którym stoimy. Tam jest kilka metrów w dół, a my na zbiorniku stoimy.
Tu jest, tu jest kawał betonu. O! Tu był jakiś chyba włas czy coś. Tu jest kawał betonu, tu się kończy ten zbiornik.
Żeby nie wpadli tu, kurczę, czekajcie.
Tu się kończy zbiornik.
No idzie, widać mu zarys.
Tu chyba jakieś dwa włazy były zawalane.
O. He. Na razie to... A. No rzeczywiście. Do zbiornika nie dojdziemy. Jedynym wejściem to te rury tu będą.
Musimy to zobaczyć jeszcze.
Ciekawe, co tam w tym zbiorniku jest. A zaspawane to jest, Marcin, chyba. I co, zbiornik zrobili, nasypali go ziemią, rury pociągli, no i miał robić to, co miał robić, no i, i tyle, no. A do niego wchodzić, ale powinno w razie W, nie?
Chodź, obejdziemy dookoła, zobaczymy. Wbijamy się.
Schody. Dobra. Trzeba uważać, żeby nie pierdyknąć z tych schodów. O kurczę. O kurczę. A. A to nawet tak jest, kurde, zrobione, że tylko zarys tego jest, a tam niżej nie robili, czyli taka taka ozdoba, czy co. He?
Nie wejdziemy tu do środka raczej, Marcinie. Chodzenie wieczorem po tych krzokach chyba nie ma sensu, bo nie, to z nas sobie i koniec i możemy zapomnieć, mi się wydaje.
Tak, to nie ma.
No, nie, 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 nie wejdziemy to. Do zbiornika się nikt nie dostanie, chyba że tam by wykuli w tej podłodze, kurde. Kurde, lato tu jakiegoś czegoś. Ha. Ciekawy obiekt, jeszcze nie widziałem takiego. Jak na wieża ciśnie, to malutko. Coś takiego, no nie no, podobne nie jak na Sajdaku. Na Sajdaku jest inny kształt całkiem. Całkiem inaczej to wygląda. Dobra. To by było tyle. Tyle my wam pokazali dzisiaj. No dobra. Lecimy w dół. Pozdro i do zaś, jak się to mówi. I do zaś. A my lecimy dalej jeszcze w teren. Na razie spać nie idziemy. <laughs> O.